Cześć, witajcie na kanale Zawód Typer. Dziś przedstawię Wam piłkarzy, którzy grali w drużynach prowadzonych przez swoich ojców. Po raz pierwszy świat o synu Zinedina Zidana usłyszał w bardzo niesprzyjających okolicznościach. W roku dwa tysiące szesnastym Luca, będący wówczas bramkarzem młodzieżowej drużyny Realu, w starciu z Legią Warszawa popełnił kiks, który po dziś dzień zapewne śni mu się po nocach. Aktualnie Luca jest zawodnikiem drużyny seniorów, zwykle pełnił jednak funkcję trzeciego bramkarza. Ku zaskoczeniu wszystkich Zinedine Zidane w starciu z Hueską dał swojemu synowi szansę gry od pierwszej minuty, mimo iż do dyspozycji miał Keylora Navasa oraz Thibaut Courtois. Luca w tym spotkaniu puścił dwa gole, jednak mimo tego usłyszał miłe słowa od swojego ojca. On ma charakter i osobowość, by grać w Realu. Zdaniem wielu najwybitniejszy trener wszechczasów, Sir Alex Ferguson, również pozwolił sobie na mały nepotyzm. Jego syn Darren rozegrał osiemnaście meczów w Premier League, zdobywając dwa mistrzostwa Anglii. Oczywiście wszystkie pod wodzą swojego ojca. Po odejściu z Czerwonych Diabłów już nigdy nie otrzymał szansy gry w wielkim klubie. Występował w niższych ligach angielskich oraz lidze holenderskiej. Kariera Jordiego Cruyffa nawet w połowie nie dorównała historii, którą napisał jego ojciec, jednak była dość okazała. Warunki do zostania piłkarzem miał idealne. Wychowywał się w młodzieżowych drużynach F C Barcelony, później do seniorskiego zespołu Blaugrany wprowadził go sam ojciec. Była to jednak dla niego bardzo niezręczna sytuacja. Nie dość, że ciążyła na nim ogromna presja, to jeszcze fakt, że jego ojciec jest trenerem, stawiał go w niewygodnej pozycji w stosunku do kolegów z szatni. Mimo tego Jordi na pewno może czuć się spełniony jako piłkarz. Zdobył Superpuchar Hiszpanii, Ligę Mistrzów, trzy Mistrzostwa Anglii z Manchester United oraz dwie tarcze wspólnoty. Jeśli ktoś uważa, że sytuacja w polskiej kadrze, w której to wujek jednego z piłkarzy pełni funkcję selekcjonera, jest ewenementem, to powinien zapoznać się z historią rodziny Weissów w reprezentacji Słowacji. Tam przez lata Wladimir Weiss prowadził swojego syna, który odziedziczył po nim nie tylko nazwisko, ale i imię. Panowie Weiss pojechali razem chociażby na Mistrzostwa Świata dwa tysiące dziesięć, gdzie odpadli z późniejszym finalistą turnieju, reprezentacją Holandii na etapie jednej ósmej finału. Z kolei Cesare Maldini prowadził swojego syna Paolo zarówno w A C Milanie, jak i reprezentacji Włoch. W tym przypadku nikt nigdy nawet nie ośmielił się zarzucić nepotyzmu rodzinie Maldinich. Paolo, podobnie jak jego ojciec, to jedna z największych klubowych legend. Il Capitano w swojej karierze pięć razy sięgał po Ligę Mistrzów oraz siedem razy po Mistrzostwo Włoch. Co ciekawe, nie doszłoby do tego, gdyby nie ojciec Paolo.
Sir Alex Ferguson kusił obrońcę Rossonerich dużymi pieniędzmi w Manchesterze United, jednak telefon od Cesare odarł go ze złudzeń. Mój dziadek był w Milanie, mój ojciec i mój syn. Zapomnij o tym. Na dziś to już wszystko. Na koniec chciałbym Was zaprosić do odwiedzania fanpage'a Zawód Typer, na którym codziennie znajdziecie ciekawostki, newsy, a także historie różnych unikalnych zdjęć z dziejów piłki nożnej. Link do tego fanpage'a znajdziecie w opisie. Ponadto zachęcam Was również do odwiedzania największej typerskiej grupy w Polsce na Facebooku Zawód Typer, do której również link znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku.